Dzień dobry widzowie, tuż to ja, Żaba TV, a to kolejny odcinek na moim kanale. Uwaga, dzisiaj będziemy mieli dobrą 5-minutową rozgrzewkę, może trochę dłuższą. I w niej będę pokazywał, jak dobrze zrobić rozgrzewkę. I tu pierw pamiętajcie o dobrym nawodnieniu. Ja mam akurat dzbanek herbaty. Polecam. No dobra, wpierw zaczynamy. Wpierw będzie się trzeba trochę rozruszać, żeby do rozgrzewki było. O, jak się rozruszamy, to pierwszym ćwiczeniem będą pajacyki. Tak, musimy robić dużo, tak mniej więcej minutę. O, o, proszę Państwa, tak się pajacyki, to są pajacyki. Można też przy tym klaskać. Dobra. Następnym ćwiczeniem będzie takie. O. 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 I tak musicie co najmniej kilka razy robić, żeby się rozruszać dobrze. O. O. Robimy takie coś. Jeśli będzie się Wam chciało mocno pić, to pamiętajcie, że możecie się napić herbaty. O. Wracamy do ćwiczenia. Proszę Państwa.
O, dobrze. Skoro jesteśmy już trochę rozgrzani, to robimy dalej ćwiczenia, tylko sobie... A dobra, nie będę spodni zawiązywał. Teraz robimy o takie. To jest też dobre na rozciągnięcie. Musicie tak porobić, o, kilka razy, aby było dobrze. O. O. Spokojnie pamiętajcie, żeby to robić. Dobra, kiedy już potem robimy tak, żeby trochę się nogi nam lepiej pracowały. Na następnym ćwiczeniu, które będziemy robić, to są przysiady. Ja zrobię ich około 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. Dobrze, następnym ćwiczeniem, które będziemy robić, to jest bieg w miejscu. O, tak. Trzeba robić tak co najmniej minutę. Można też dowolnie tempo sobie zmniejszyć lub zwiększyć. Ogólnie przepraszam, jeśli będziecie widzieli kogoś z tyłu, jak się kręci, ale mam w domu remont. Można też robić szybciej. Ok, więc następnym ćwiczeniem, które będziemy robić, to będzie o. To nie są daby jak coś, tylko o, tak dokładnie, tak, o i tak. To jest dobre, jak już mówiłem, na rozciągnięcie.
No. Jak będą was bolały mięśnie, to się nie przejmujcie. Właśnie to znaczy, że się ciało rusza. To jest taka dobra rozgrzewka przed jakimś innym treningiem. O, robimy, robimy. Dobrze, następną. Tutaj wezmę telefon tak na dół, żeby było mnie lepiej widać. Odsunę sobie fotel. Następną rzeczą, jaką zrobimy, to będą pompki, a jak niektórzy, a ja nie za bardzo lubię pompki, ale się postaram. Dobra. Ja zrobię 5, bo tylko tyle umiem. Tak, jestem nubem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, kolejną ważną kwestią, którą będziemy musieli zrobić, to jest rozciąganie, bo musimy się dobrze rozciągnąć. Ja polecam ogólnie takie rozciąganko. O, jest bardzo dobre. Musimy się rozciągnąć jak tylko możemy. I tak gdzieś musimy pobyć sobie w tej pozycji. O. I później zmieniamy stronę. O. I robimy tak samo. Trzymamy się czubka nogi jak coś. Auć! To może być bolesne. Okej. Kiedy jeszcze tej nogi dobrze nie rozciągnąłem. Okej, dobra. Teraz następnym ćwiczeniem, które zrobimy, to jest takie siad w rozkroku. Musimy tak trzymać czubki palców u nogi. O. Proszę Państwa, tak to się robi. I później zrobimy sobie chwilę przerwy i jeszcze tak robimy. O, widać, że 8-minutowa rozgrzewka. I później jeszcze, o, takie ćwiczenie. O. O. Musimy dotknąć. O. Dobrze, więc to był już taki materiał, jak zrobić dobrą rozgrzewkę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba i do widzenia.